Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo cieplutko, nasi milusińscy. Dziś, jak Michu obiecał, ciąg dalszy jego trzynastkowych serii. Także Michu, co my tutaj mamy?
Tak, dzisiaj testujemy znowu trzynastki i mamy tutaj dużą krzyżówkę z numerem 13 i mamy superlinię z numerem 13, ale żeby było jeszcze śmieszniej, mamy pewniaki. Także pewniaki są.
Ale to nie trzynastki.
To co, może zaczniemy sobie od krzyżówy, a na koniec zostawimy sobie te pewniaki. Więc dużą krzyżówę, tak jak mówiłem, mamy z numerem 13 i mamy śmieszny bonus, bo jest myjnia. Także zobaczymy, co nam się uda tu umyć. A zaczynamy od U i A. Także fajne. I szukamy U i A. I tak, mamy A w Janie. Tu mamy ładnie aukcję. Mamy szachistę. Tutaj mamy ładnie, patrzcie, Azję. O, mamy lipę. No miejmy nadzieję, że tu lipy nie będzie. I na dole mamy agat. Czy mamy wszystko? No, na to wychodzi, że mamy wszystko. Dobra. Do myjni wpada nam A. I skaczemy do różowej. U oraz A. I tak, mamy Jamno. Mamy Ninę. Mamy od razu Pastora. Mamy Adę. Mamy Glebę. Mamy Koloseum. I mamy gaz. No i wydaje mi się, że powinno być ok. To lecimy na dół. Przypominam, U i A szukamy. I tak, mamy Aresa. Mamy Dante. Mamy Egidę.
Mamy Kaina. Tu mamy, patrzcie na dole fajnie, 3 razy A. No i co? Na to wychodzi, że jest ok. Lecimy kolejne dwie, czyli F oraz E. I szukamy F oraz E. I na dzień dobry mamy klej. Tu mamy fajnie Mercedes. No i co? I to by było na tyle. W bonusie nie mamy ani F, ani E, więc lecimy do różowej. A tu mamy ładnie w sejfie F oraz E. Mamy enzym, mamy glebę i mamy nikę. Dobra, lecimy na dół. F oraz E. I tak, mamy system, mamy Egipt, mamy Aresa, mamy prezesa, tu ładnie w elfie mamy F, tu mamy tlen, mamy Dante, mamy cedr, tu mamy na dole dwa razy ładnie E i wychodzi na to, że to wszystko. To lecimy dwie ostatnie z górnego rządka, to O oraz V. I szukamy O oraz V. I tak, mamy O, mamy rok, no i to będą chyba wszystkie O, bo V nie widzę nigdzie. W bonusie nie mamy, to szukamy na różowej. I mamy tak, mamy listonosza, mamy lombard, mamy jamno, mamy pastora, dno, tu mamy odbiorcę, tu mamy oko, no i tutaj V też nie widziałem nigdzie. Dobra, to lecimy na sam dół. Szukamy O oraz V. I tak, tu mamy O, tu mamy O. No i tutaj też V nigdzie nie widziałem. To lecimy z drugim rządkiem. A w drugim rządku mamy C oraz, no tak, było V, no to musi być też X.
I szukamy C oraz X. I tak, mamy Mercedesa, mamy cara, szachistę, mamy krechę. No tego C nam wpada trochę, o patrzcie, i tutaj. No tak się nie spodziewałem, ale trochę wpadło. X-a nie widzę, więc lecimy dalej. Bonusa nie mamy, to lecimy do różowej. C oraz X. I tak, mamy odbiorcę, policę, no i z C to by było chyba na tyle. X-a znowu nie widać, to lecimy na dół. I tak, u góry nam się rzuca już cydr. Tu mamy C, tu mamy cedr, tu mamy technika. No i co? Ta sama sytuacja. Wszystkie C chyba mamy zdrapane, a X-a nie widać. No dobra, to lecimy kolejne dwie, czyli S oraz M. I szukamy S oraz M. I tak, mamy naszego Mercedesa. Tu mamy M, tu mamy szachistę. Tu mamy jeszcze jedno S. Tutaj. No i powinno być ok. Do bonusa wpada nam M i lecimy na różową. S oraz M. I tak, mamy safe. Tu mamy listonosza. Mamy enzym. Mamy jamno. Pastor. Koloseum. No i chyba wszystko. No to lecimy na dół. S oraz M. I tak, mamy system. Mamy Aresa. Jest i prezes. Tu mamy i M, i S. I tym chyba kończymy. Tak jest. To lecimy kolejne dwie ostatnie ze środkowego rządka, a jest to L oraz I.
I lecimy do niebieskiej. L oraz I. I mamy tak, mamy klej, mamy kleksa, szachistę, tu mamy lilię i jest to nasz pierwszy wyraz.
Ale ci ładnie weszły te literki, co, Lidia?
No tu fajnie weszło. Tu mamy L-kę, tu mamy dwa razy I i L-ka w gilu. Jeszcze tu mamy lipę. No miejmy nadzieję, że tej lipy nie będzie. Dobra. Do bonusa wpada nam I i lecimy z różową. I tak. Tu mamy listonosza, tu mamy Ninę, tu mamy styl, tu mamy policę, tu mamy Nikę, odbiorcę, glebę, koloseum i co? Chyba powinno być ok. To lecimy na dół. L oraz I. I mamy Egipt, mamy tlen i tu mamy elfa. I jest to nasz pierwszy wyraz. Tu mamy I, tu mamy I i tu znowu I, I i L obok siebie. Tu dwa razy I i chyba powinno być ok. Jeszcze szybko zerknę, ale powinno być dobrze. No dobra, to lecimy z ostatnim rządkiem, w którym mamy T i D. I szukamy T i D. No i tak pomału nam się ten Mercedes układa. Tak samo jak szachista. I tu na dole agat. Dobra. Do bonusa nam nie wpadło, to lecimy do różowej. I szukamy T i D. I tak mamy w listonoszu, mamy w stylu, pastor też się znalazł i mamy Ada. I jest to nasz pierwszy wyraz na różowej. Mamy odbiorcę, Torzym i tu chyba kończymy.
Tak jest. To lecimy na sam dół i szukamy T oraz D. I mamy T w Egipcie, w systemie, w tlenie. Mamy D w cedrze, cydrze. Tu mamy T w Dante oraz D. I tak, tu mamy T w tagu, T w techniku i tu nam się jeszcze zapodziało D1. O. Dobra. Lecimy kolejne dwie. To już rąbek tajemnicy uchyliłem. Jest to H oraz Z. No to zobaczmy. H oraz Z. I tak. Tworzy nam się tu szachista, który jest naszym drugim wyrazem. Tu mamy Azję. No dobra, na niebieskiej kończymy. Bonusie nie mamy. No to lecimy z różową. H oraz Z. I tak, mamy Z w listonoszu, w enzymie. Tu nam wpada do Hana gaz. No i to by było na tyle. To lecimy na dół. H oraz Z. Czy nam tu coś da? Mamy prezesa. Tu mamy na dole technika. No ale to będzie na tyle. Tak jest. No dobra. To tak. Przedostatnia to B. I lecimy na szybko. Szukamy B. Mamy sztuk dwie. W bonusie nie mamy. To lecimy do różowej. I tak, mamy lombard. Mamy odbiorcę. I mamy glebę. Więc tutaj sztuk 3. To lecimy na dół i szukamy, czy mamy B? Mamy. I tworzy nam się Babi Most. I jest to nasz drugi wyraz. Więc tutaj sztuk 2. No dobra, czyli została nam ostatnia, którą jest ajajaj, Y. Dobra, dziabniemy sobie już tego bonusa. No i szukamy Y. Czy nam ten Y coś zrobi?
Mamy ryki. No i z niebieską kończymy z dwoma wyrazami. Niestety. Lecimy do różowej. I tak, tworzy nam się tu styl, który jest drugim wyrazem.
A tutaj jeszcze miałeś.
Dobra, mamy uzupełnione. Tu mamy Y. No ale kończymy tutaj też z dwoma wyrazami, niestety. To lecimy na dół. I czy Y nam coś da? Oczywiście, że da, bo tworzy nam się system, który jest naszym trzecim wyrazem. Także fajnie, mamy już wygraną. I będą to tylko trzy wyrazy. System, elf oraz Babi Most.
Ale masz jeszcze mnożnik.
No to teraz właśnie trzymamy kciuki za mnożnik i razy 1. Czyli mamy dyszkę, a umylibyśmy sobie, o, porządne mycie by było, patrzcie, na 5000. Dobra, sprawdźmy, czy się zgadza. Tak jest. 3 razy B. Także krzyżowe mamy wygraną. No to teraz super linie, też z numerem 13. I zobaczmy, co one dla nas mają przygotowane. A będziemy szukać tęczy oraz diamentu. I tak. Tęcza, diament. Mamy diament. Tutaj długo, długo nic. Mamy diament i mamy diament. Także tęczy nie było. Dobra. Dalej mamy klapki i mamy rower. I szukamy klapki i rower. Mamy rower. Kolejny. Tu mamy jeszcze jeden. I na samym dole coś. No nie. To lecimy dalej. Mamy leżak i mamy cytrynę. Leżak i cytryna. Jest leżak. Jest drugi i jest cytryna. Tu mamy cytrynę i tu mamy leżak. I tutaj mamy leżak i jest i cytryna. Dobra. Dalej mamy słońce i mamy księżyc. I szukamy słońce i księżyc. Mamy słonko I to będzie nasze jedyne słońce. Tak jest. No to dalej mamy dzwon i mamy kraba. Dzwon i krab. Mamy kraba. Mamy dzwon. Jest i krab. Tutaj nic. I na samym dole też nic. No to dalej mamy wiatrak i mamy okulary. Mamy wiatrak. Tutaj nic, tutaj nic. Tu mamy obok siebie i na samym dole mamy okulary. Dobra. To dalej mamy balony i lody. I szukamy balony i lody. Są balony. Tutaj sztuk dwie. Tutaj mamy balony i na samym dole mamy balony. Lodów nie było. To dalej mamy czapkę i mamy monetę. Czapka i moneta. Jest moneta. Długo, długo nic. Tu mamy monetę, monetę, monetę i czapkę. Dalej mamy biedronkę i mamy klucz. Biedronka i klucz. I mamy naszą jedną, jedyną biedronę na samym dole. Przedostatnie to gwiazda i sakwa. Mamy gwiazdę, drugą i mamy sakwę.
Wyżej gwiazdkę masz jeszcze.
A patrzcie, jest faktycznie. Dobra. Tu mamy sakwę, tu mamy sakwę. Dobra. I dwie ostatnie, czyli kości oraz ptak. Kości i ptak. Mamy kości i mamy kości. Ale wszędzie jesteśmy poblokowani. Co ten mój Milusiński był przyniósł? 30 zł. 75. Dyszkę. 75. No mógłby przynieść kiedyś. Y, R i A. No ale za to mamy dwa pewniaki. W jednym mamy do wydrapania tylko kwotę, bo właśnie w ostatnim pokazała nam się czapka. A w drugim mamy jeszcze dwa symbole i mamy linię. Więc chyba zdrapiemy sobie te dwa symbole i sobie uzupełnimy.
A są nimi rolki i dzwon. Rolki i dzwon. Czy to nam coś da? Mamy dzwon i mamy dzwon, ale rolek nie było nigdzie. Tutaj też zostajemy z jedną linią. No dobra, czyli w piętnastce pod naszą jedyną linią mamy zwrocik piątak 3 razy B. A w drugim pewniaku pod naszą linią mamy, uwaga, też mamy piątaka. Sprawdźmy. Wszystko się zgadza. Także podsumowując dzisiejsze drapanko, linia, którą drapaliśmy w całości, okazała się być pusta, ale za to krzyżowa dała nam dychę i dwa pewniaki, sumując, też dały nam dychę. Także dzisiaj udało nam się dziabnąć 20 zł.
Także piąteczkę jesteś do tyłu, a to wcale nie jest tak źle. Prawie że wyszedłeś na zero. Ale do swoich trzynastek się nie zraziłeś, co?
Oczywiście, że nie. Jak w razie będziecie chcieli jeszcze kolejne takie próbki bijatyk z trzynastkami, to piszcie w komentarzach. Coś tam wykombinujemy.
No tym bardziej, że te trzynastki no tobie służą.
A jeszcze tym bardziej, że ostatnio wszedłem, ja wam powiem, bo Kama wam tego nie powie. Wszedłem do kolektury, a tam na ścianie chwały wisi. Wisi trzynastka z 1000 złotych.
Tyle, że ekstra linia.
Ekstra linia.
No miała być twoja, ale ktoś nas uprzedził. Ale moi drodzy, kiedyś i nam się trafi taki piękny wynik. Trzymajcie za to kciuki. My Wam życzymy tego samego. A tymczasem już się z Wami, kochani, żegnamy. Dziękujemy Wam pięknie za przemiłe towarzystwo. Pozdrawiamy Was bardzo cieplutko i życzymy Wam wszystkiego dobrego. A więc do następnego. Pa!
Pa!